Dzień dobry, Mateusz Skulski, zapraszam na magazyn Ustecki. Kreatywność, ekologia i dobra zabawa. Tak w skrócie można podsumować kolejną imprezę przygotowaną przez Dom Kultury w Ustce. Mieszkańcy kurortu i wczasowicze mieli okazję przygotować biżuterię dla syrenki.
Podwórze Bałtyckiego Centrum Kultury w Ustce na kilka godzin zamieniło się w warsztat. Chętni mogli bowiem wziąć udział w akcji Biżuteria dla Syrenki. Uczestnicy warsztatów wykonywali morską biżuterię. Za surowce do jej produkcji posłużyły śmieci znalezione na plaży. Założeniem akcji było pokazanie, że wszystko może mieć drugie życie i może służyć nawet jako biżuteria.
To wszystko jest plastyczne i wszystko te śmieci, które, które nas zawalają. Ale te są super. Już macie gotową bransoletkę. Możecie, możecie to yy, obrysować pisakiem. Tak?
Biżuteria dla Syrenki to kolejna wakacyjna impreza przygotowana przez Dom Kultury w Ustce. Podobnie jak podczas poprzednich, ilość uczestników z uwagi na stan pandemii była ograniczona. Warsztaty odbyły się z zachowaniem reżimu sanitarnego.
Ustecka promenada zmieniła się w arenę działań wojennych. Nie była to oczywiście zwykła wojna, ale bitwa na balony wypełnione wodą.
Baloniki, które się nie rozbiją, oczywiście wracają do linii, można z nich również skorzystać. I tak to właśnie jest, tak to właśnie wygląda.
Bitwa była bezkrwawa, a zabawy przy niej było co niemiara. Na promenadzie zmierzyły się ze sobą pięcioosobowe zespoły. Każdy z zawodników uzbrojony był w zapas balonów wypełnionych wodą. Walczące strony mogły chronić się za barykadami, a wygrywała ta drużyna, której zawodnicy wychodzili z placu boju suchą stopą.
A zawody polegają na tym, że my zupełnie za free, zupełnie za free dostarczamy wam po dwadzieścia baloników dla każdego zespołu. Zespół składa się z maksymalnie czterech zawodników, ale może się składać z dwóch, z jednego, jak tylko sobie życzycie.
Zabawa, choć bardzo żywiołowa, odbyła się z zachowaniem wszelkich zasad reżimu sanitarnego. Mimo obostrzeń cieszyła się dużym zainteresowaniem.
W tym roku żagle w Ustce ponownie na fali, a to za sprawą kolejnej edycji morskiej imprezy Ustka Charlotta Sailing Days.
To najważniejsza impreza w polskim kalendarzu żeglarskim dla katamaranów Hobie Cat oraz jachtów jednokadłubowych klasy pięćset pięć i latający Holender, których załogi zmierzą się w walce o tytuł Mistrza Polski. W poprzednim roku w zawodach wystartowało stu uczestników na pięćdziesięciu jachtach. W tym roku jest ich znacznie więcej.
Codziennie regaty będzie można obserwować z pokładu statku, który będzie zabierał turystów i będziemy mogli obejrzeć rywalizujących żeglarzy z bliska. Częściowo te regaty będą także widoczne z plaży oraz z molo, ponieważ katamarany Hobie Cat czternaście i szesnaście właśnie będą startowały z plaży.
Ubiegłoroczne regaty cieszyły się ogromnym zainteresowaniem. Organizatorzy liczą, że podobnie będzie i w tym roku. Władze miasta mają nadzieję, że zmagania żeglarzy na stałe zagoszczą w Ustce.
Jak co roku w połowie sierpnia Ustka zaprasza na dożynki rybne, Święto Ustki. Organizatorzy zapewnili jak zwykle wiele atrakcji.
W tym roku dożynki rybne z uwagi na pandemię będą skromniejsze niż zazwyczaj. Impreza oficjalnie rozpocznie się przy Usteckiej Tężni. Będzie można między innymi posłuchać na temat historii miejscowego uzdrowiska. Nie zabraknie także tradycyjnego występu orkiestry dętej.
Chwilę później przenosimy się na Ustecką Promenadę, gdzie przewidziany jest jarmark rękodzieła, bursztynu oraz ryb, także animacje dla dzieci, oczywiście z zachowaniem odpowiednich odstępów i reżim, reżimów sanitarnych oraz w dniu piętnastego sierpnia od godziny dziesiątej do siedemnastej będzie można zwiedzać okręt O R P Drużno, który będzie stał na wschodnim nabrzeżu.
Sierpniowe dożynki rybne to jedna z najważniejszych imprez cyklicznych w usteckim kalendarzu. Obchodzone są jako oficjalne święto Ustki. Podczas dożynek rybnych nie może też zabraknąć jarmarku, gdzie można będzie kupić lokalne produkty rybne oraz dzieła rzemieślników. Jarmark odbywać się będzie w dniach od dwunastego do szesnastego sierpnia. Każdego dnia od godziny osiemnastej muzyka na żywo. Wydarzenie jest współfinansowane przez Pomorską Regionalną Organizację Turystyczną.
I tym eventowym akcentem kończymy dzisiejsze wydanie magazynu Usteckiego. Nasze wiadomości z Ustki mogą Państwo oglądać na naszej stronie internetowej oraz kanale YouTube. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.